Mini Spot marki Loonari to jeden z najpopularniejszych reflektorków na szynoprzewody magnetyczne. Jeżeli planujecie zakup tego typu oświetlenia, to oglądajcie dalej, opowiem Wam, dlaczego wybrać właśnie ten model lampy. Ja mam na imię Mariusz, jesteście na kanale sklepu z oświetleniem, który znajduje się w Poznaniu na ulicy Janickiego dwadzieścia pięć C przez L U siedem, a także w internecie pod adresem lampomat kropka p l. Jeżeli interesują Was szynoprzewody, bardzo dobrze trafiliście, bo na naszym kanale na YouTubie wrzucamy dosyć dużo materiałów na ten temat, więc od razu możecie sobie go zasubskrybować, żeby Wam to nie uciekło. A my przechodzimy teraz do tego reflektorka Mini Spot. To jest lampa przystosowana do niskonapięciowych szynoprzewodów magnetycznych. Ona jest firmy Loonari i pasuje do systemu Loonari Multiline, ale jeżeli bardzo by Wam zależało, to możecie ją dopasować też do większości systemów innych marek. Ta lampa występuje w kolorze czarnym, białym oraz złotym w wersji pojedynczej i podwójnej. Może być włączana tradycyjnym przyciskiem, może być zdalnie sterowana przez Bluetooth albo Zigbee, a jeżeli macie w domu automatykę, to możecie nią też sterować przez D A L I. Macie do wyboru barwę światła ciepłą albo neutralną, a przy zdalnym sterowaniu przez Zigbee możecie wybrać barwę światła w zakresie od ciepłej do neutralnej i jeszcze do zimnej, czyli będziecie mogli sobie te barwy zmieniać. Ona ma trzy i pół centymetra średnicy, czyli tutaj w środku nie zmieści się żarówka, tylko jest wlutowana dioda L E D i dziesięć centymetrów długości ma ta tubka. Spód, który montujecie w szynie, ma około jedenaście i pół centymetra. On w ten sposób wchodzi w szynę. Dodatkowo tutaj macie dwie takie blokadki. On się będzie trzymał na magnesach, ale po to, żeby Wam ta lampa nie wypadła z sufitu jeszcze, żeby było dodatkowe zabezpieczenie, no to macie tutaj takie specjalne blokady. Ta lampa pobiera siedem watów i emituje około pięćset czterdzieści lumenów światła, czyli możecie to porównać do dawnej żarówki o mocy około czterdziestu watów, czyli taki standardowy jeden reflektorek. Lampy mają współczynnik oddawania barw na poziomie C R I osiemdziesiąt, a w tym małym reflektorku mamy diodę L E D z podwyższonym współczynnikiem C R I dziewięćdziesiąt. Dzięki temu oświetlone przez niego przedmioty bardziej wiarygodnie oddają kolory. Gwarancja na tę lampę to jest pięć lat, czyli też fajnie wydłużona czas ochrony, bo standardowo mamy tylko dwa lata. Jeżeli obejrzeliście filmik do tej pory, to bardzo proszę, zostawcie łapkę w górę. Dzięki temu dotrzemy do szerszego grona odbiorców, a ja też będę miał informację zwrotną od Was, że tego typu nagrania to jest coś, co Was interesuje. Cena tego produktu to jest około dziewiętnaście złotych. Jeżeli jesteście zainteresowani zobaczeniem, jak on wygląda na żywo, porównaniem go z innymi modelami, no to wpadajcie do naszego sklepu, do Poznania na ulicę Janickiego dwadzieścia pięć C przez L U siedem, a jeżeli nie możecie nas odwiedzić, nic nie szkodzi, wchodźcie na stronkę lampomat kropka p l ukośnik multiline. Tam znajdziecie inny filmik na temat tego systemu, wszystkie produkty i między innymi właśnie tę lampę mini spot z Loonari. Dzięki za obejrzenie, to było na tyle, cześć.